Witam Państwa. Ja chciałbym zadać Wam kilka pytań. Co sądzicie o dzisiejszym dniu, o otwarciu Akademii?
No, fajnie, że Polacy potrafią coś takiego zorganizować. Na pewno jest to miłe spotkanie dla Polonii zagranicznej, dla maluchów, którzy mogą pokazać swoje zdolności. No, same plusy, prawda?
Możecie powiedzieć, skąd przyjechaliście do nas?
My z Boekel. Mieszkamy w Boekel w Holandii.
Koło Helmond, zgadza się? Tak?
Tak, z Helmond, tak.
Powiesz mi, ile masz lat?
13.
Ty już reprezentujesz jedną drużynę, tak? Jak się nazywa ta drużyna? Tak jak widzicie Państwo, za nami są rodzice z dziećmi, małymi dziećmi, ale też otwieramy się dla starszych dzieci. Od 4 do 16 lat. Zapraszamy. Dzisiaj jest otwarcie Akademii. To jest znaczy, że nie ma zapisów. Zapisy są praktycznie cały czas. Wystarczy do nas się zarejestrować na stronie FC Białe Orły. Dziękuję Państwu. Miłego dnia życzę. Mamy następną mamę. Witam Panią Patrycję.
Witam, cześć.
Patrycja, powiedz mi, w jakim wieku jest Twój synek?
4 lata, chłopczyk 4 lata.
Powiedz mi, cieszył się na otwarcie Akademii?
Był bardzo zadowolony, cieszymy się, że jest coś takiego, gdzie polscy rodzice mogą przyjść, polskie dzieci. Mój syn jeszcze nie mówi po holendersku tak dobrze, więc bardzo się cieszę, że może przyjść w jakieś miejsce, gdzie będzie się czuł komfortowo. Super, bardzo fajny pomysł.
I na tym nam zależy, żeby też ten polski język był z nami cały czas, a nie tylko holenderski. Dlatego zrobiliśmy taką akademię, żeby rodzice tacy jak Patrycja, mama czteroletniego syna, mogła tutaj być razem z nami i mi się wydaje wspierać nas też, tak?
Tak, bardzo fajnie. Oczywiście, jak najbardziej wspieram od zawsze i będę to robił, także super pomysł. Bardzo się cieszę.
Dziękuję.
Dzięki, dzięki.
Zapraszam na słodki poczęstunek.